No witam Pani Aniu, dziękuję za cierpliwość, kochana. Proszę zobaczyć, jaka przepiękna karta wyszła przy Pani, Magik i lustro. Siła żywiołów, siła energii, siła wsparcia. Nie będę patrzyła na to pytanie, bo jest to pytanie bardzo trudne. Jest to pytanie, które w pewien sposób jakby wykracza w moje, wkracza w moje normy etyczne, jako osobę, która udziela Pani informacji. Dlatego zatrzymamy się na karcie energii, na karcie tutaj uzdrowienia. Jest to praca z energią, jest to praca z energiami wyższymi i tutaj karty pokazują, że wszystko musi być dobrze. Dlaczego? Dlatego, że Pani pracuje z energią. W momencie, kiedy wspieramy nasze plany, nasze dążenia, w tym momencie dziecko, siłami wyższymi chronimy, zdecydowanie ta energia, myśl podąża za energią, więc w momencie, kiedy myśl podąża za energią, chroni, działa. Dlatego taka będzie moja odpowiedź. Spójrzmy, jaka jest runa przy Pani. Już patrzymy sobie, Pani Aneczko. No proszę, runa Gebo, ma Pani dar. Ma Pani dar, e, tu jest siódemka. Ma Pani dar działania pozytywnego, ale też negatywnego. Proszę pamiętać, że jest Pani osobą, która jest bardzo chłonna na energię i w momencie, kiedy myśli Pani negatywnie, te rzeczy mogą się wydarzać, więc jak najszybciej og-, od-, og-, od-, jakby odganiać te energie negatywne, kochana. Ściskam serdecznie.